Zgadnijcie, ile warta jest biżuteria, którą mam na sobie.
Diamonds dancing on my neck, that is the vibe I'm on. Drip. Way too lit, who gon' check? You can't tell me none. No. Boss mode in effect, and my money long.
Witajcie na moim kanale ZoZo by Zuza. Dzisiaj przedstawię Wam swoje królestwo, butik przy ulicy Mokotowskiej 63 w Warszawie. Serdecznie Was zapraszam. Na poziomie 0 znajduje się biżuteria modowa ZoZo Design. Natomiast na poziomie -1 prawdziwy diamencik, biżuteria na specjalne okazje. Ale na to musicie poczekać do końca odcinka. Przedstawię Wam kilka swoich sztandarowych produktów. Zacznę od bransoletek na szczęście, które przyniosły szczęście tysiącom ludzi. Bransoletki na szczęście dostępne są w wersji dla kobiet, dla mężczyzn i dla dzieci. W różnych rodzajach, z kamieniami personalizowane, z różnymi elementami, z talizmanami. Kolejny mój sztandarowy produkt to biżuteria z kamieniami. Łańcuszki, pierścionki, bransoletki. Każdy z kamieni ma inne przeznaczenie własne, ale o tym powiem w następnym odcinku, jak najlepiej wybrać kamień. Kolejny mój sztandarowy produkt to biżuteria personalizowana, łańcuszki z literkami, klasyczna, prosta czcionka i najmodniejsza w tym sezonie biżuteria dmuchana. Do kompletu są pierścionki, kolczyki, które mam na sobie, bestsellerowe krople i talizmany. Talizmany to jest taka biżuteria, która ma swoje przeznaczenie i przesłanie. Ja wierzę w biżuterię, która ma głębszy sens, jak na przykład kwiat życia. Jest to talizman na ochronę, dodatkowo wzmocniony kamieniami. Sun Goddess, róża wiatrów. A teraz oprowadzę Was po swoim butiku. Serdecznie Was zapraszam. W tym miejscu znajduje się biżuteria z najnowszej kolekcji. Biżuteria modowa. Dmuchane literki, do kompletu kolczyki w różnych kształtach, na przykład kół. Bransoletki z dmuchanymi kuleczkami, do kompletu są kolczyki i pierścionki. Literki dostępne są w różnej wielkości, również imiona. Biżuteria z krzyżami wysadzone cyrkoniami. Projektując biżuterię, zawsze myślę o tym, żeby biżuteria do siebie pasowała. Stara kolekcja z nową kolekcją. I żebyście mogli ją spokojnie łączyć w zestawy i żeby służyła Wam na lata. Więc teraz pokażę Wam kilka swoich propozycji zestawów biżuterii. Tutaj mamy zestaw biżuterii wykonanej ze srebra. Biżuterię ZoZo Design wykonujemy ze srebra, ze złota oraz srebro pozłacane. Oczywiście cała biżuteria powstaje w naszych pracowniach. Tutaj mamy personalizację połączoną z morską kolekcją i różaniec do kompletu. Kolejny zestaw, biżuteria z kamieniami, długi naszyjnik i łańcuszki z bursztynem, naszym polskim bursztynem, który jest kamieniem witalności. Łańcuszki z medalikami. Jak widzicie, możecie swoją stworzyć dowolną kompozycję.
I tutaj biżuteria dla mężczyzn, numerologia, nieśmiertelniki, różańce, czaszki, biżuteria z krzyżykami, bransoletki plecione z kamieniami, jak również biżuteria dla mężczyzn, bransoletki na szczęście, których nie mogło oczywiście zabraknąć, sygnety. Moje wybory dla mężczyzn to biżuteria z kamieniami, bo taką biżuterię może nosić kobieta i mężczyzna razem. Dzieci również. Tutaj mamy onyks oraz kryształ górski. No i kolejny mój faworyt to rękawica bokserska. Bransoletki na szczęście, które dostępne są w różnych rodzajach i modelach. Zapraszam na kolejną sekcję bransoletek na szczęście również. Tutaj mamy bransoletki na szczęście z kamieniami oraz podstawową wersję w różnych kolorach sznureczka. Ja mam na sobie bransoletkę z kwarcem różowym, kamień miłości. Do każdej bransoletki dokładamy karteczkę z przeznaczeniem, więc jest to również idealny pomysł na prezent dla bliskiej Wam osoby, czy taką spersonalizowaną dla na przykład Mariny. Biżuteria dla najmłodszych, dla dzieci. Biżuteria jest powtarzana z kolekcji dla kobiet, więc mała córeczka może nosić taką samą biżuterię jak jej mama. Personalizacja, kamienie, bransoletki na szczęście, czy dla niemowlaka stópka z prawdziwym brylancikiem. Zapraszam dalej. Tutaj mamy biżuterię z kamieniami. Jak widzicie, jest mnóstwo kształtów. Biżuterię wykonujemy ręcznie w naszej pracowni, również szlifujemy kamienie, dlatego co sezon wprowadzamy nowe ich kształty. Jak te stożki czy krople. Przepiękny topaz, kamień na obfitość, kryształ górski, kamień na ochronę. I tutaj mamy nasze talerzyki w warkoczu, masa perłowa. Ja ją osobiście uwielbiam, ma piękną paletę barw. Tutaj mamy kształt gwiazdki, serduszka, stożka, kwarc różowy w różnych kształtach. I na koniec serduszko również w warkoczu. Ja uwielbiam opal, kamień na szczęście. I tutaj, jak widzicie, kolejne wzory naszych kamieni. Czy pamiętacie, od jakich projektów zaczynałam? Myślę, że wiele z Was pamięta moje pierwsze bransoletki z kamieniami, które wykonywałam w mojej małej kawalerce ręcznie. I tutaj mam kryształ górski, kamień na ochronę i cytryn. Na blaszce można wykonać dowolny grawerunek. Mam ogromny sentyment do tych bransoletek, dlatego zostaną ze mną na zawsze. A teraz przejdźmy do pierścionków.
Mój bestsellerowy produkt, czyli tak zwana bagieta. Obrączka wysadzona bagietami cyrkonii. Dostępna jest w różnych kolorach. Ja uwielbiam łączyć kolory w komplety. Wygląda to bardzo modowo. Jako ciekawostkę powiem Wam, że również mężczyźni noszą tą bagietę i bardzo fajnie w niej wyglądają. Dalsza część pierścionków. Jak widzicie, w biżuterii mamy bardzo duży wybór. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Zacznę od kamieni. Onyks, kamień szczęścia, kamień mądrości, jadeit, kamień spełnienia. Mój ulubiony, kolejny, to cytryn, kamień sukcesu. A teraz pokażę Wam zestawy biżuterii modowej. Zacznę od tego pierścionka ze sprężynką. Zajmuje on cały palec. Szeroka obrączka. Taką biżuterię możecie założyć na co dzień, jak i na wyjście. Ja bardzo lubię również łączyć obrączki z cyrkoniami. I tu Wam pokażę cieniutkie dwie obrączki, naszą bestsellerową bagietę. Pamiętajcie, że biżuterię ZoZo Design możecie łączyć w komplety, czy personalizacja, czy kamienie. Dostępne są właśnie w takich kompletach. Możecie tworzyć swoje kompozycje, pierścionki, kolczyki czy łańcuszki. Ja tutaj mam swoje ukochane, klasyczne koła, które zawsze się obronią i myślę, że każda kobieta powinna mieć takie kolczyki w swojej garderobie, czy klasyczne wkręty z cyrkoniami o różnej wielkości cyrkonii i różnych kolorach. Kolczyki z kamieniami i tutaj mamy kształt serduszka, opal oraz piękny malachit. Kamień transformacji. Opal jest kamieniem na szczęście. Do kompletu macie również właśnie łańcuszki czy bransoletki na szczęście. Największy trend to biżuteria dmuchana. Ja mam na sobie nasze bestsellerowe krople, ale są jeszcze inne modele dmuchanej biżuterii. I tutaj mamy kolejny model kolczyków. Dla osób, które nie mają dziurek w uszach, polecam klipsy. Takie również u nas znajdziecie, na przykład w kształcie muszelki czy rozgwiazdy. Biżuteria ZoZo Design to nie tylko piękny dodatek, ale również biżuteria idealna na prezent, z przesłaniem czy spersonalizowana. Pokażę Wam, jak pakujemy naszą biżuterię. Ja tutaj przed sobą mam kwarc różowy, kamień miłości. Do każdego kamienia dokładamy karteczkę z jego przeznaczeniem. Kolejny kamień to kryształ górski, kamień na ochronę i również nasza klasyczna wersja stożka. Bransoletki na szczęście z kamieniami. Ja mam przed sobą cytryn, kamień sukcesu. Osobiście bardzo go uwielbiam.
Czy personalizacja bransoletki z dowolną literką. Do bransoletki możemy dołożyć karteczkę spersonalizowaną jak dla mamy, czy literka Z dla Zuzanny, czyli dla mnie. A teraz witam Was w swoim diamentowym królestwie w butiku przy ulicy Mokotowskiej 63 w Warszawie na -1. I to jest właśnie nasz pierwszy VIP room, myślę, że jedyny taki w Polsce.
Diamonds dancing on my neck, that is the vibe I'm on. Drip. Way too lit, who gon' check? You can tell me none. Boss mode in effect, and my money long.
VIP room ZoZo Luxury powstał z myślą o Was, żebyście mogli poczuć się tutaj wyjątkowo. Nasze podejście jest indywidualne do każdego z Was. Znajdziecie tutaj biżuterię ślubną, obrączki ślubne, pierścionki zaręczynowe, biżuterię inwestycyjną. Sprowadzimy dla Was nawet najrzadsze okazy kamieni szlachetnych, diamenty, jak również kolorowe kamienie szlachetne. Znajdziecie u nas wyjątkowe modele obrączek ślubnych. Pokażę Wam kilka swoich propozycji. Warkocz, damska i męska wersja obrączki, klasyczna o profilu płaskim, damska wersja wysadzana diamentami o szlifie brylantowym, obrączki młotkowane, klasyczne obrączki wysadzane diamentami o szlifie brylantowym, kolejny klasyczny model obrączki o profilu płaskim, dodatkowo zdobiony szlachetnym kamieniem z kolekcji Żywioły. Mój żywioł to ogień, do niego przypisany jest rubin. Ja natomiast tutaj mam diament o szlifie brylantowym. Dla minimalistów mamy również rozwiązanie. Obrączki, takie bardzo cieniutkie, również zdobione kamieniem szlachetnym. Pierścionki zaręczynowe z diamentami i z kolorowymi kamieniami szlachetnymi. Serduszko dwukaratowe, gruszka w oprawie z diamentami o szlifie brylantowym, klasyczny pierścionek zaręczynowy z centralnie oprawionym diamentem jednokaratowym o szlifie brylantowym, wkoło również małe diamenty. Zestaw obrączka z diamentami o szlifie brylantowym, pierścionek wykonany w żółtym złocie z centralnie oprawionym jednokaratowym diamentem o szlifie brylantowym. Bardziej rozbudowany pierścionek korona z trzema centralnie oprawionymi diamentami o szlifie brylantowym, wkoło również malutkie diamenciki. Pierścionek zaręczynowy z maleńkim diamentem o szlifie brylantowym, rubin, tanzanit, Przepiękny, naturalny rubin z diamentami o szlifie brylantowym. Spójrzcie się na ten pierścionek z niebieskim diamentem o szlifie brylantowym. Serdecznie Was zapraszamy po pierścionki zaręczynowe. Oprócz naszego wzornictwa wykonamy na Wasze zamówienie Wasz pierścionek marzeń, Wasz pierścionek zaręczynowy, najpiękniejszy, który będziecie nosić całe życie. Na koniec pokażę Wam kilka swoich propozycji biżuterii z kolorowymi kamieniami szlachetnymi. Chciałabym zwrócić uwagę na ten przepiękny naszyjnik ze złotą perłą, królową pereł Saucji. Spójrzcie się, jak jest ona wykonana. Jest to ręczna praca naszych jubilerów. Tutaj mamy macki, które wysadzone są diamentami, a w środku złapana jest złota perła. Do kompletu jest pierścionek z rozgwiazdą wysadzoną diamentami i również złota perła. Akwamaryn to już jest nasz bestseller o szlifie szmaragdowym z diamentami. Ten sam model pierścionka ze szmaragdem. Ja na palcu również mam. Szmaragd kolumbijski. Szafir. Klasyczny pierścionek w oprawie z diamentami i rubin. Serdecznie zapraszamy do naszego VIP Roomu przy ulicy Mokotowskiej 63 w Warszawie po przepiękną biżuterię zaręczynową, ślubną, biżuterię z kamieniami inwestycyjnymi oraz również biżuterię, którą zaprojektujemy na Wasze specjalne zamówienie, żebyście mieli taką biżuterię na całe życie i przekazywali ją z pokolenia na pokolenie. Dziękuję, że ze mną byliście i zapraszam Was na następny odcinek ZoZo by Zuza.